Niepokojący obraz naszego stanu zdrowia. Liczba zawałów i udarów rośnie lawinowo. Porównując do poprzedniego roku, to wzrost o 1/3. Piotrze, co się dzieje? Dlaczego mamy tyle dramatów i co mówią lekarze?
To prawda, dane, o których powiedziałeś, to dane z pogotowia w Łodzi, z Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego. O 1/3 w ciągu roku wzrost wezwań właśnie do pacjentów z udarem bądź też zawałem serca. My rozmawialiśmy z rzecznikiem pogotowia, który mówił nam, że widzą wyraźnie różnicę w stosunku do tego roku. Liczba tych wezwań właśnie do tego typu schorzeń to jest wzrost o 1/3.
W porównaniu do lat ubiegłych widzimy wyraźny wzrost. W zależności od poszczególnych miesięcy on sięga nawet 30%. Tak więc jest to zauważalna liczba osób chorych na udary, jak i zawały mięśnia sercowego. Jeżeli chodzi o zawały mięśnia sercowego, obniżenie wieku zapadalności obserwujemy od 5-8 lat. Natomiast liczba tych udarów w młodym wieku dla nas osobiście jest zaskoczeniem w tym roku.
No właśnie, Piotrze, dopytam jeszcze o to młody wiek. Co to znaczy?
To prawda, to o czym mówił właśnie rzecznik pogotowia, który sam jest ratownikiem medycznym, jeździ na wezwania. Jeżeli chodzi o te osoby, które miały zawał serca, to już na przestrzeni kilku lat widać, że coraz młodsi są to pacjenci, ale jeżeli chodzi o udar, no to jest właśnie ogromna różnica w porównaniu do ubiegłych lat. To oznacza, że są wezwania na przykład do osób w wieku 30 lat albo nawet i młodszych. Wcześniej to były osoby w tak zwanej grupie ryzyka, po 50, osoby na przykład z nadwagą, z problemami serca, które miały wcześniej, a teraz są wezwania do mężczyzny, który jest w wieku 30 lat, który wcześniej nie chorował, który generalnie można powiedzieć, że jest w dobrej kondycji fizycznej, który ćwiczy, uprawia sport, a potem okazuje się, że i on wymaga pomocy medycznej.